Jechali ponad 5 godzin, żeby odebrać swoją wygraną, czyli przejść pod dnem Świny z jednej wyspy na drugą. Agata i Marcin Giermudowie z Warszawy wylicytowali ten wyjątkowy spacer w finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Do Świnoujścia przyjechali w towarzystwie córki Karoliny i jej koleżanki Hani. Całą czwórkę oprowadzali po tunelu inżynierowie firmy POR SA Kamil Lewandowski i Łukasz Chodakowski, a nad bezpieczeństwem gości czuwała specjalistka do spraw BHP Justyna Sobczak. Na tegoroczną licytację WOŚP miasto Świnoujście i wykonawca tunelu, konsorcjum POR Gülermak, przekazali 5 zaproszeń na spacer tunelem. Zebrano prawie 15 tysięcy złotych, najwięcej, bo aż 7100 złotych zapłacił mieszkaniec Chorzowa. W najbliższych dniach możemy się spodziewać w naszym mieście kolejnych zwycięzców licytacji. Póki co państwo Giermudowie zapowiadają swój przyjazd do Świnoujścia w wakacje, bo chcą tunelem również przejechać.